Cześć moi kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie w dzisiejszym filmiku. Jak widzicie, witam Was w trochę innym miejscu, czyli na naszym balkonie, także za wszelkie hałasy serdecznie Was przepraszam. Jak widzicie, zmieniłam trochę swoją fryzurę, ścięłam ją przede wszystkim, odświeżyłam. Trochę wytonowałam swój blond, bo był już taki, wiecie, żółtawy. Od spodu dałam e, refleksy fioletowe, ale słuchajcie, nie o tym dzisiaj mowa, także przechodzimy do tematu filmiku. Moi drodzy, postanowiłam, że od pierwszego lipca, dzisiaj mamy trzydziestego czerwiec, niedzielę, więc idealny moment, bo pierwszego lipca przypada w poniedziałek, stwierdziłam, że dobrym pomysłem będzie spróbowanie um, takiego trochę eksperymentu w moim przypadku, a już Wam mówię dlaczego i o co chodzi konkretnie.
Otóż
Chodzi o to, że przez trzydzieści dni całkowicie chciałabym odstawić e, cukier, e, również białe pieczywo, e, makarony e, i wszelkie takie, wiecie, rzeczy typu kawa, alkohol, wszelkie jakieś napoje koloryzowane, gazowane i tak dalej, i tak dalej. I postanowiłam, że zrobię to właśnie, rozpocznę pierwszego lipca, do trzydziestego lipca będę, mam nadzieję, trwała w swoim postanowieniu i mam nadzieję, że mi się to uda. Dzisiaj porobię sobie wszelkie pomiary ciała, zważę się. Oczywiście nie będę Wam tutaj mówiła dokładnie, nie wiem ile ważę i ile mam, załóżmy, w biodrach, bo to jest bez sensu. Ja na końcu po prostu Wam powiem, ile mi ubyło, skąd i e, ogólnym moim celem, że tak powiem, takiego, mm, to nie jest challenge, challenge, ale takiego jakby kroku, to po prostu chciałam zobaczyć, jak mój organizm zareaguje na brak cukru. Dlatego, że ja jestem ogólnie cukrożercą i bardzo lubię słodycze, naprawdę, lody i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tu można wymieniać w nieskończoność. I od zawsze lubiłam słodycze, teraz starałam się je ograniczać, ale to nie było ograniczenie takie, jakie bym chciała, bo wraz mnie do tych słodyczy ciągnęło. Drożdżówka na śniadanie też nieraz była, więc chciałabym się po prostu zmobilizować i przez trzydzieści dni ograniczyć to. Myślałam też nad zrobieniem sobie morfologii, ale myślę, że ja po prostu sobie takie badania końcowe zrobię już na końcu, na końcu tej może nie, że diety, ale tego odstawienia cukru. Jedynymi cukrami, które będę spożywała, będą to cukry proste, fruktoza, która pochodzi z owoców. I te owoce, jak już będę spożywała, to będę je spożywała wyłącznie do godziny dwunastej, czyli do południa. Po dwunastej nie będzie już takiej możliwości, żebym zjadła jakiegoś owoca i będą to głównie kiwi, jabłka, maliny, truskawki i cytrusy. Grejpfruty również, czyli takie owoce, które załóżmy, one nie mają aż tak dużo tego cukru i nie mają zbyt wysokiego I G, więc tak sobie postanowiłam. Tak jak wspomniałam, też białe pieczywo oczywiście tu zostaje wykluczone.
Też chciałabym ograniczyć trochę mięso, chociaż ja w tym momencie i tak tego mięsa dużo nie jem. Natomiast chciałabym się przerzucić na większą ilość zjadanych przeze mnie ryb i więcej orzechów, czyli tych tłuszczy takich, które są zdrowe dla naszego organizmu. Chcę zobaczyć po prostu, jak zareaguje mój organizm i jak będę się czuła po tych trzydziestu dniach. Z filmiku, który aktualnie obserwowałam, bo też trochę czytałam na ten temat, to naprawdę powiem Wam szczerze, no każdy z nas wie, że o tyle, o ile jedzenie mięsa czy nie jedzenie mięsa może mieć jakieś tam, powiedzmy, strony za i przeciw, tak jedzenie cukru, no to tutaj raczej za, no to nie ma żadnych. <laughs> Bo jak wiemy, cukier nie sprzyja nam i nie sprzyja naszemu organizmowi. Oczywiście cukry występujące w owocach są zdrowe, oczywiście jeżeli są to porcje, które nie, nie są przesadzone i nie są to rzeczy, które jemy na noc, więc tak, więc chciałabym się przerzucić właśnie na owoce. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Z tego, co oglądałam właśnie na filmikach, z różnych reportaży, najgorszym takim punktem w, w tym, w tym, że tak powiem, odstawieniu cukru będzie szósty i siódmy dzień, gdzie organizm może się buntować i e, może się domagać e, tego cukru, bo jeżeli dostarczamy coś organizmowi na co dzień i nagle zaczynamy go odcinać, to no, może być ciężko. Jak będzie wyglądała ta seria? Ta seria, tak sobie wymyśliłam, że będzie polegała na tym, że po tym filmiku co tydzień będę wstawiała filmik ze zlepku z tygodnia. Każdego dnia po prostu kilka słów powiem na temat tego, jak się czuję, co jadłam. Też to, co jem, zazwyczaj jeżeli chodzi o kolację, no bo jeżeli chodzi o śniadanie czy, czy obiad, to będą to rzeczy, które będę jadła w pracy i jedynie Wam będę mogła powiedzieć, co zjadłam, natomiast pokazać to już będzie problem, no bo wiadomo, nie będę zabierała aparatu do pracy, nie, nie jest po prostu to możliwe, ale w weekendy oczywiście Wam pokażę bardzo chętnie, co zjadam i z każdego tygodnia będę robiła taki zlepek i będę robiła też pomiary, chociaż tak jak mówię, tutaj mi nie zależy, żeby jakoś, wiecie, tutaj z pomiarami szaleć, bo mi raczej chodzi o takie wewnętrzne oczyszczenie się organizmu z, z tego cukru i z tego nadmiaru tego wszystkiego. Zobaczymy, jak wyjdzie. Być może wyjdzie, że nie wyjdzie, w sensie, że po tygodniu po prostu rzucę się na słodkie, bo właśnie z tego, co oglądałam z tych filmików, to ta, taka, taki jeden mężczyzna, on nie był z Polski, to tam on właśnie wypowiadał się, że, że po sześciu dniach bodajże tej diety bez cukru, tej eliminacji cukru, to po prostu był strasznie rozdrażniony, bardzo agresywny, po prostu chęć zjedzenia czegoś słodkiego tak nim miotała, że to jest jakaś masakra, tego się w ogóle boję, bo jeszcze jak ja bardzo lubię słodkie, to w ogóle jest masakra. Natomiast mam nadzieję, że ten okres szybko minie, bo z tego, co oglądałam później, to już w drugim tygodniu po prostu organizm przyzwyczaja się do tego, że nie dostaje tego cukru.
Natomiast oczywiście, chyba za dużo używam słowa natomiast, ale to chyba po prostu tak w nawyku mam. Ale cukier będę miała dostarczany właśnie w formie owoców. Nie chciałabym zjadać owoców suszonych, bo czytałam, że tak też można sobie zastępować cukier, ale jednak ten suszony to wiecie, ma no, ten I G trochę gorszy i bardziej może skakać cukier po nim w organizmie. Myślę, że będą to świeże owoce. Tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie będę w ogóle jadła suszonych, więc tak jest moje postanowienie. E, trzymajcie za mnie kciuki, mam nadzieję, że mi się uda. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Myślę, że taka seria bardzo fajnie, myślę, że się pojawi, że się pojawi na, na moim kanale, bo będzie to coś nowego, nie będą to vlogi, nie będą to hole, a taki trochę prozdrowotny mój taki pamiętnik. Ym, I taki trochę, wiecie, też mobilizu-, mobilizujący, bo jeżeli ja bym tego nie nagrywała, to też nie wiem, czy bym miała na tyle mobilizacji, żeby się trzymać swoich postanowień. I tak jak mówię, taki zlepek informacji z tygodnia będzie się pojawiał po każdym tygodniu, myślę, że w niedzielę bądź w poniedziałek. Czyli wychodzi, że będą cztery takie filmiki, bo cztery, e, tygodnie. E, i to będzie dwadzieścia osiem dni, natomiast trzydziestego dnia bądź trzydziestego pierwszego dnia nagram filmik już taki podsumowujący te trzydzieści dni i stwierdzę, czy było warto, czy nie było warto i, e, jak to wygląda od strony takiej, e, mojej, e, prywatnej, obiektywnej, a raczej subiektywnej. E, więc co? Więc życzcie mi powodzenia, trzymajcie koniecznie za mnie kciuki, mam nadzieję, że wszystko pójdzie fajnie i sama jestem tego bardzo ciekawa, ale myślę, że będzie bardzo ciężko, bo ja naprawdę bardzo lubię słodkie, jak ktoś mnie zna, no to, no to wie, że ja lubię słodkie, po prostu no lubię słodkie, kiedyś to jadłam samo słodkie i niestety nie odbiło się to dobrze na moim zdrowiu i nie mówię tu o jakiejś, nie wiem, nadwadze czy coś, tylko to nie zawsze idzie w parze z nadwagą. Pamiętajcie o tym, że cukier nic nie czyni dobrego w naszym organizmie i warto też się zastanowić nad tym, co jemy. Ponadto też, tak jak wcześniej wspomniałam, eliminuję wszelkie jakieś kolorowe napoje i kawę, tak, kawę, którą piłam codziennie. Wiem, że kawa ogólnie nie jest niezdrowa, że jedna kawa dziennie to jak najbardziej jest nawet wskazana, ale, y, ja chcę się tych, w ciągu tych trzydziestu dni trzymać swoich postanowień i będę piła wyłącznie wodę i wszelkie herbatki, ewentualnie ziołowe, czyli tutaj mięta, melisa, y, rumianek, czyli takie, które wspomagają oczyszczanie organizmu z jakichś toksyn, bo wiadomo, że one są moczopędne i, y, na pewno dobrze wpłyną również na mój organizm. Także tutaj herbatki ziołowe i woda będą wyłącznymi napojami, które będę spożywała. No i oczywiście mleko, bo również nabiał będę normalnie jadła.
I co, moi kochani, no chyba tyle na ten moment. Myślę, że mam tyle Wam do powiedzenia. Jeżeli macie jakieś pytania, to możecie oczywiście zadawać je w komentarzu pod tym filmikiem. Ja Wam chętnie na wszelkie pytania odpowiem, bo filmik jest ten spontaniczny. Ja nagle w sumie wpadłam na taki pomysł, że, e, że coś takiego po prostu się pojawi na moim kanale. Tak mnie jakoś natchnęło, stwierdziłam, a czemu nie, kurczę, jakoś tak ten pierwszy lipiec, poniedziałek działa na mnie tak bardzo motywująco i po prostu mam ochotę zrobić coś dobrego dla swojego ciała i swojego organizmu, trochę go oczyścić też, bo na pewno mi się to przyda. Ważne jest, że zjadłam dzisiaj loda, <laughs> także przynajmniej ostatniego loda w, w ciągu tych trzydziestu dni mogłam sobie zjeść, ale no, był bardzo smaczny. Także co, moi kochani, koniecznie trzymajcie kciuki, koniecznie komentujcie i bardzo Was proszę, dawajcie mi otuchy, bo to będzie dla mnie naprawdę bardzo ciężkie, a chcę po prostu przez to przebrnąć i to zrobić i, i zobaczyć, jak to wszystko wyjdzie. Także liczę na Was, trzymajcie kciuki za mnie. Ja za siebie trzymam bardzo mocno, także pozdrawiam Was bardzo serdecznie i gorąco. Zadawajcie pytania, no i subskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowi. Będziecie przynajmniej wiedzieli na bieżąco, co się będzie u mnie działo i co. Chyba tyle, pa pa. Trzymajcie się, cześć!